Dzisiejszym gościem cyklu rozmowy jest Maciek Mycielski.
Cześć.
Witam Cię. Twórca M Ligi. M Ligi, czyli cyklu imprez rowerowych, nie tylko rowerowych, bo i biegowych już teraz także. Maćku, to, to zacznijmy od podstaw. Czym jest M Liga?
<laughs> Czym jest M Liga? E, jeszcze niedawno mała liga, jeszcze półtora roku temu mała liga, ale się rozrosła.
Ale się rozrosła.
Ja się śmieję, że była mała M, teraz powinna być L, a później będzie X L być może. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, M Liga mm, zrodziła się najpierw od zawodów cross country. W tej chwili robimy i również maratony M T B, a od zeszłego roku również zaczęliśmy organizować biegi przełajowe w takim naszym nowym cyklu Cross Run, który no, zyskuje coraz większą popularność. Ale przede wszystkim kolarstwo, przede wszystkim kolarstwo.
I od kiedy organizujesz?
Organizujemy zawody od dwa tysiące szesnastego roku. dwa tysiące szesnastego roku wtedy rozpoczęliśmy, wtedy rozpoczęliśmy takimi ustawkami Złote Kalesony, o Złote Kalesony w Otwocku. Tak powiem szczerze, Adam, że to miała być taka przygoda trochę na raz, ale chwyciło i doszliśmy do wniosku, że, że chcielibyśmy się tym zająć.
Mhm.
I już dwa tysiące siedemnasty to już był cały pełny cykl, no i od tego już tak poszło. Już tak poszło i w tej chwili, w tym roku pięciolecie. Trochę przegapiliśmy datę teraz pięciu lat, bo tak na dobrą sprawę ta rocznica przypadła nam pod koniec maja. A także myślę, że jakaś impreza w tym roku się szykuje na okrągłą piątą rocznicę naszej działalności.
A może na zakończenie cyklów.
Coś szykujemy, tak.
Piękne miejsce w Celestynowie na zakończenie.
Tak, Adam, coś szykujemy. Myślę, że, myślę, że jakaś niespodzianka na koniec roku się szykuje. Mamy jakieś plany. Um, ale to też wszystko jest uzależnione od tych ograniczeń pandemicznych. Czy uda nam się to zrobić, czy też nie.
No właśnie, jak, jak przetrwaliście pandemię? Bo, bo wiem, że ciężko było, ale też mieliście parę fajnych pomysłów na ten czas.
E, tak. E, przetrwaliśmy właśnie ze względu na to, że jednak burza mózgów pozwoliła nam, pozwoliła nam spojrzeć zupełnie inaczej na, na, te, na, na tą organizację. E, jako pierwsi w Polsce rozpoczęliśmy w zeszłym roku, jak pandemia się zaczęła, już wiedzieliśmy, że nie jesteśmy w stanie przygotować i zorganizować żadnej imprezy. Zrobiliśmy wyścigi korespondencyjne. To było coś niesamowitego. Myśleliśmy, że to będzie taka bardziej zabawa. Okazało się, że to jest naprawdę konkretna rywalizacja oparta na segmentach na Stravie. Totalnie wirtualna klasyfikacja, ale kolarze ścigali się naprawdę po wyznaczonych przez nas trasach. Zasilali nam konto stowarzyszenia drobnymi kwotami, dzięki czemu też mieliśmy parę groszy na koszty księgowe, koszty takiej działalności bieżącej. Za to bardzo dziękujemy. Bardzo Wam dziękujemy za to. Pewnie, pewnie, pewnie bez Was ten okres byłby bardzo trudny. Później, jak już troszeczkę w zeszłym roku to, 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 to poluzowanie nastąpiło, zrobiliśmy pierwsze zawody i tak dalej, i tak dalej. Ten sezon w zeszłym roku był dosyć krótki, także zorganizowaliśmy tylko pięć maratonów.
No i kiedy wydawało się, że już wszystko w tym roku wróci do normy, druga i później trzecia fala i znów opóźnione, opóźnione maratony, znów opóźniona inauguracja.
Znowu się zaczęło.
Jak przetrwaliśmy? Wyszliśmy, myślę, z tarczą, a nie na tarczy. Natomiast no, w tej chwili rzeczywiście jest tak, że wszyscy organizatorzy, tak jak i my, trochę próbujemy nadrobić ten stracony czas. Postanowiliśmy, że nie będziemy skracać tego sezonu w, w takim znaczeniu, że nie będziemy już ograniczać liczby imprez. Natomiast no wiadomo, że w tej chwili stajemy, w, stajemy w, czasami przed wyborem takim, czy dopasować te imprezy w, w takim, w takim dniu, kiedy jest również innych kilka imprez w Polsce, czy, to, czy, na, czy na Mazowszu, czy próbować się jakoś dopasować. No, nie zawsze się da, ale dziewięć maratonów w tym roku, już e, trzy za nami, już za nami pierwsza impreza cross country i biegowa.
Mhm.
No i tak planujemy do tego października z przytupem zakończyć. No.
Masz wrażenie, że, że to już powoli dochodzi do takiego poziomu, jaki był wcześniej, czy, czy, czy jednak ten start jest jeszcze taki troszkę...
Nie, myślę, że myślę, że jednak, jednak jest pewne ograniczenie. Bardziej w mentalności też ludzi, zawodników. Po pierwsze, też nie ma co ukrywać, ceny wszystkiego poszły w górę i na pewno też koszty nasze związane z, z organizacją imprez też są wyższe dzięki, dzięki naszym partnerom. Jesteśmy w stanie naszych tych zawodników gdzieś tam przyciągnąć, ale wiadomo, że koszty związane z, z całą organizacją też w jakiś sposób uderzają też w koszty, w, w cenę startu.
Mhm.
No z tym się też pewnie borykają inni organizatorzy. I to jest jeden, jeden z argumentów, który, który zawodnicy podnieśli w ogóle na, na, na gdzieś, gdzieś, gdzieś szeroko komentując, dlaczego w tym roku startują mniej, mniej w zawodach w ogóle amatorskich. A druga sprawa jest taka, że jednak sporo ludzi trochę chyba straciło taką motywację. Przez to, że ten sezon się trochę opóźnił, już po raz kolejny. Jednak na poziomie amatorskim wbrew pozorom my się przygotowujemy do tych, do tych sezonów, przygotowujemy się do tych startów. I kiedy ten sezon nam się opóźnia, niektórzy z nas po prostu tracą motywację i nam się już po prostu nie chce. Później zaczynamy jeździć już tylko i wyłącznie dla, dla frajdy, dlatego, żeby, żeby, żeby gdzieś tam się przemieścić, się pozwiedzać i tak dalej. I te wyścigi, myślę, schodzą na drugi plan. Ale gdzieś to się rozpędza. Mam nadzieję, że, że, że gdzieś tam koniec, koniec roku już to będzie w miarę normalne, o ile nie będzie czwartej fali.
No tak, ale już też jakby gdzieś ruszyły i te szczepienia i to wszystko. Miejmy nadzieję, że to rzeczywiście będzie się, będzie się normalizowało.
Tak.
Był taki moment, wow, kiedy to wreszcie wszystko ruszyło, no bo przekładaliście, przekładaliście datę rozpoczęcia, byliście do tego zmuszeni. Jaka była reakcja po tym, po tym rozpoczęciu?
Trzy razy. Rozpoczęcie było zaskakujące, myślę, dla, dla wielu. Ci, którzy w zeszłym roku mieli okazję być u nas na finale, Już mieli okazję posmakować takiego rodzaju ścigania, bo jak wiesz, zrobiliśmy inaugurację jako indywidualna jazda na czas. Nie każdemu to pasuje, jednak ta walka łokieć w łokieć jest, jest fajniejsza dla, dla większości zawodników, a tutaj trzeba się ścigać samemu z sobą i tylko ze stoperem i z czasem i też nie wiemy, czy ten rywal nie pojedzie szybciej. Ale zaskoczyła nas frekwencja. Zaskoczyła nas frekwencja to, że jednak ludzie ten, ten numerek do kierownicy już chcą przyczepić, już chcą poczuć tą rywalizację. Może nie taką właśnie, tak jak powiedziałem, łokieć w łokieć, ale chociaż po, spróbować się pościgać. Już to już było, to już było czuć. I ta atmosfera też widać wśród zawodników była taka, no, nastawiona na walkę od samego początku, że nie po to trenowałem tyle przez zimę i przez wiosnę, żeby teraz po prostu dać ciała, tylko po prostu muszę dać z siebie wszystko. I naprawdę niektórzy tam przyjechali po tej czasówce mocno ujechani.
Miejscówki to głównie, głównie Mazowsze, głównie Warszawa i okolice.
Tak, miejscówki, miejscówki to głównie Mazowsze. Wracamy do tych miejsc, które bardzo przypadły naszym, naszym zawodnikom do, do gustu w latach poprzednich. Mamy już za sobą właśnie czasówkę na Wawrze. Zrobiliśmy to po raz pierwszy na fioletowym i na pomarańczowym szlaku. Dodatkowo na długim dystansie pomagał nam Paweł Kołodziejek z rowerowego Wawra wyznaczyć taką dodatkową jeszcze pętelkę, czyli Wawer za nami. Za nami Góra Lotnika, świetna trasa przygotowana przez Kamila Karwata. Kolejny etap to już właściwie moja autorska trasa, który był teraz dosłownie w ostatni, w ostatni weekend, czyli Otwock-Mlądz z przepięknym singlem nad Świdrem. No i dalej, przed nami Otwock, przed nami Mińsk Mazowiecki, ale, ale uwaga, mam nadzieję, że to nam wszystko wypali. Chcemy, tak jak w zeszłym roku planowaliśmy i się nie, przez pandemię nie udało, w tym roku również chcemy pojechać do Łodzi.
Ale na przyszłość chcesz właśnie w tą stronę rozwijać tę, tę imprezę? Znaczy chcecie robić w całej Polsce maratony, czy jednak pozostaniecie przy, przy Mazowszu z takimi wypadami jednorazowymi?
Myślę, Adam, że pozostanie na Mazowszu daje możliwość kolarzom z Mazowsza i z tych może bliższych i dalszych okolic Mazowsza łatwy dojazd, łatwy dostęp do, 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 do imprez. Z drugiej strony też wiemy, że dalszy wypad, czy to na południe Polski, to jest raczej dotarcie do zawodników takie jednodniowe, że na przykład z Krakowa, gdybyśmy chcieli coś zrobić w Małopolsce, to z Krakowa nikt nie będzie przyjeżdżał na cykl do Warszawy, bo tam mają naprawdę świetne tereny i tam możemy tylko się spotkać raz z takimi zawodnikami i więcej już w cyklu ich nie zobaczymy.
Mhm.
Musimy to wszystko wyważyć. No jakby mamy tego świadomość, że chcąc się rozwijać, musimy wyjść poza Mazowsze. Mamy tutaj konkurencję, wiemy jaką, natomiast, natomiast myślę, że to, co nas wyróżnia tutaj, nawet zostając na tym Mazowszu, to jest to, że my jednak próbujemy te trasy robić bardzo wysublimowane, że, że one są gdzieś tam wykrz- próbujemy wykrzesać z tego terenu, który, na którym robimy, robimy te nasze maratony, który też jakby jest ogólnie dostępny dla innych organizatorów. Staramy się nie powtarzać tych samych tras, nie powtarzać tych samych ścieżek i e, wyselekcjonować takie odcinki, no, które naprawdę wchodzą w nogi, ale, i to zaznaczamy cały czas, te trasy są do przejechania dla wszystkich. Czyli zarówno mało doświadczony kolarz, jak i y, naprawdę wyjadacz y, będzie z tego zadowolony.
Chciałeś, mamy konkurencję, no ta konkurencja jest wszędzie w Polsce w tej, w tej chwili, bo tych imprez rzeczywiście jest, jest bardzo dużo i trzeba czymś się wyróżniać.
Tak.
No to jedno to jest to dopieszczanie tras.
Tak.
Ja wiem, bo często mi o tym opowiadasz, gdzie tam wynajdujesz jakieś takie smaczki w, w różnych miejscach. Co jeszcze? Dlaczego, dlaczego jeszcze warto właśnie na zawody M-Ligi przyjechać?
To, co teraz powiem, y, oczywiście może kiedyś nam się w ramach, w ramach naszego rozwoju, może nam się kiedyś skończyć, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Mówię o atmosferze. Jednak y, sporo startujących u nas zawodników docenia tą atmosferę, tą kameralność. Zdaję sobie sprawę z tego, że jeżeli to nam się bardzo rozwinie i dojdziemy do, do większej liczby zawodników, ta kameralność się może trochę zatracić. Ta atmosfera może trochę już nie być taka rodzinna, taka prawie że koleżeńska, gdzie my znamy wszystkich zawodników, przybijamy z nimi piątkę, um, cieszymy się, jak widzimy znajome twarze. Zdajemy sobie sprawę z tego, że to może gdzieś się zatrzeć w przyszłości, ale staramy się to pielęgnować, tą atmosferę i przede wszystkim, tak jak powiedziałeś, powiedziałeś te, te, te trasy, które są, myślę, naprawdę wysublimowane.
Wiem, że staracie się na start też więcej kobiet przyciągnąć, że to jest taki jeden, jeden z celów i, i, i współpracy.
Oj tak, <laughs> oj zdecydowanie.
Zresztą sięgnęliście najwyżej, bo po samą ministrę od razu.
Tak, po samą ministrę, pozdrawiamy gorąco Ewę. Wydaje nam się, że dziewczyn w ogóle jest mało. Ostatnio Ewa podczas wspólnego objazdu trasy, jak ja powiedziałem, że ta trasa jest do przejechania, czy tam podjazd jakiś, o którym mówiliśmy, powiedziałem, że jest do przejechania i dla kobiet, i dla mniej zaawansowanych, to mocno mnie zrugała i miała rację, bo, bo, bo w sumie gdzieś tam sami sobie szufladkujemy bardzo, bardzo niepotrzebnie czasami kolarzy i kolarki, a raptem się okazuje, że na przykład Klaudia Cichacka, która startuje u nas w zawodach, ostatnio przyjechała, uwaga, chyba na szóstym miejscu open w całej stawce, także panowie mogli ją oglądać z daleka. Natomiast zależy nam, żeby dziewczyny też się pojawiały u nas, ponieważ tych dziewczyn jest po prostu mało. One wiem, że są aktywne i wiem, że bardzo by chciały przyjechać, ale myślę, że ten taki impuls we współpracy z Ewą, z ministrą kolarstwa, też im pozwala na to, żeby spróbowały. A jak już próbują, to wiem o tym, że jak już próbują, to jest duża szansa, że u nas zostaną. I nawet jeżeli u nas jest pierwszy start w ogóle ever, że nigdy wcześniej nie startowały w żadnym maratonie, No to tego bakcyla, tej, tą adrenalinę złapią i zobaczą, że to jest fajna sprawa, fajna przygoda, że, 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 że można tą, tą niedzielę czy tą sobotę spędzić fajnie, nie tylko na wycieczce rowerowej, ale też na, na jakimś takiej rywalizacji, na ściganiu. Także tak, bardzo nam na tym zależy, żeby dziewczyn, dziewczyn jeździło u nas więcej.
No bo jest pewien taki raz, że jest w ogóle blok przed, przed pierwszym startem, no a dwa, że, że gdzieś w tym waszym haśle, że to są jednak dla twardych ludzi trasy, może być coś, co, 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 co sprawia, że ktoś powie, dobra, to ja, to ja jednak nie tu, skoro to jest dla twardzieli, to ja sobie na pierwszy raz wybiorę coś innego.
To hasło jest, nie ukrywam, rozmawialiśmy na ten temat w naszym stowarzyszeniu, może trochę strzałem w stopę, bo, bo, bo my w zeszłym roku doszliśmy do wniosku, że należy przyciągnąć jak najwięcej właśnie tych kolarzy, którzy dopiero zaczynają i mogą się przestraszyć, bo mała liga wcześniej, a teraz M Liga była długo kojarzona z tym cyklem X C, gdzie jak ktoś przyjechał do nas na, na, na X C, przejechał kilka rund, dostał dubla i jeszcze zobaczył te techniczne fragmenty, to doszedł do wniosku, że nigdy więcej się u nas nie pokaże, tak? Bo to jednak nie jest dla niego. I my rzeczywiście w maratonach gdzieś tam też próbujemy delikatnie wpleść te, te, te fragmenty X C, żeby te trasy były jeszcze fajniejsze. Stąd to hasło trochę może przewrotne for tough ones only, czyli dla twardzieli, dla twardzielek.
Mhm.
Ale jeszcze raz to podkreślam, te trasy są no, no, tak dobrane, żeby każdy je mógł przejechać. Nie ma u nas, nie ma u nas takiego wielkiego też ciśnienia na to, że nie wiem, że każdy podjazd musi być podjechany. Powiem zupełnie szczerze, że byliśmy teraz ostatnio na trasie tego ostatniego maratonu z Zbyszkiem Kowalskim, fotografem, na, na jednym z najtrudniejszych fragmentów tego maratonu i naprawdę czołówka tylko podjechała ten najtrudniejszy podjazd, chociaż wiem, że normalnie on jest do podjechania dla wielu osób, ale jednak w trakcie wyścigu gdzieś tam noga się omsknie z korzeń, coś i, i okazało się, że jest cały pochód zawodników, którzy podchodzą pod ten podjazd. Nie ma wstydu, naprawdę nie ma wstydu. I wiem o tym, że jak ostatnio właśnie byliśmy na, powrócę do tego objazdu z Ewą, na tym, na tym takim wspólnym treningu i objeździe trasy, wystarczy też dziewczynom trochę wytłumaczyć pewne rzeczy i Ewa to też robi fajnie. Czasami jaką trajektorię <laughs> tego, tego podjazdu obrać, jaki, jaką, jak, jaki, jakim trawersem pojechać. I jest fajnie, i się da, i jest wtedy niesamowita satysfakcja, że się, że się udało, że, że, że ten etap, ten wyścig został ukończony i naprawdę zawodniczki przyjeżdżają z takim uśmiechem, chociaż brudne w błocie, zakurzone i to jest, tak, to jest cała frajda, to jest kwintesencja, tak.
No to jest ta cała frajda, no. Dokładnie. A powiedz mi jeszcze yy, dla dzieciaków, coś dla, dla młodych ludzi, którzy chcą, chcą się pościgać też?
Oj, oj, oj tak, zdecydowanie. No jakby od samego początku y, mieliśmy te kategorie najmłodsze i jeszcze w cross country i i w maratonach również, ale od zeszłego roku powołaliśmy do życia tą, tą naszą maskotkę Ligusia, która jest, która jest już coraz bardziej rozpoznawalna wśród dzieci i jest rajd Ligusia dla tych najmłodszych szkrabów od zera do sześciu lat, nawet na rowerkach takich biegowych, tak.
Biegowych?
E, powiem zupełnie szczerze, że te najmłodsze dzieciaki, okej, może jest ich garstka, ale one dają mi osobiście najwięcej frajdy. Kiedy widzę, yy, tak, to jest coś niesamowitego, a jeszcze dodatkowo rodzice, którzy kibicują tym dzieciom, które czasami jadą na jakieś tam dwie krótkie pętle, nie wiem, po czterysta metrów na przykład, tak?
Mają genialną energię, to jest coś niesamowitego.
Jadą albo właśnie biegną na tym takim rowerku biegowym, raptem się okazuje, że emocje na tym takim wyścigu, gdzie nie mamy nagród, tak? Gdzie, gdzie, gdzie nie ma podium, tylko wszystkie dzieci są, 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 są dla nas zwycięzcami, tak? No to w tym momencie jest to, jest to coś niesamowitego i to wiem o tym dzisiaj, chociaż bardzo, bardzo się wahałem, czy, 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 czy wprowadzać tą kategorię taką dla najmłodszych. Wiem o tym dzisiaj, że to był jeden z lepszych pomysłów. I to samo jest w biegach też. Teraz w biegach, w biegach te najmłodsze dzieci robią po prostu taką robotę, że ostatnio na przykład na crossrunie jedna dziewczynka zgubiła buta, zgubiła buta podczas biegu i uwaga, dobiegła z jednym butem na pierwszym miejscu. Także coś pięknego, no taka determinacja.
Ja widziałem kiedyś w jednej, to jakaś taka młodzieżowa kategoria na, na, na jakimś wyścigu, to, to nie wiem, młodzicy chyba, chyba byli, właśnie chłopaka, który urwał pedał i też dojechał.
No właśnie.
Jedną nogą kręcił, ale dojechał do mety. Powiedział, ukończę ten wyścig. Przyjadę ostatni, ale ukończę wyścig.
Ale to jest właśnie ta, ta dziecięca determinacja, tak? Której, której czasami dorosłym brakuje, bo mia- miałem też rozmowy z kolarzami, którzy ścigali się ostatnio na wyścigu i mówili, że Jezus, już miałem ochotę zejść przed tą drugą pętlą, ale dałem z siebie wszystko, dojechałem, byłem prze, przetyrany, ale rzeczywiście dzieciaki, dzieciaki biorą, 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 nie biorą jeńców, nie? Dzieciaki nie biorą jeńców, one jadą po prostu na, na maksa, także.
Dobra, a powiedz mi jeszcze, co z tą grupą pomiędzy, no bo zero sześć, a siedem i wyżej?
E, tak, tak, no tutaj mamy już, tutaj mamy już kategorię tak zwane kids, bo my tak sobie to ustaliliśmy, e, kategorię młodzik, no tutaj mamy już odpowiednie dystanse dla dzieci, są dystanse, dystanse junior, taka na, na tych maratonach naszych to jest taka zawsze pętla około, trasa około e, między dziewięć dwanaście kilometrów, w zależności gdzie, albo to jest jedna pętelka, albo dwie, e, w zależności od, od lokalizacji. A znowuż na cross country to są też krótsze wyścigi dla dzieci, też okraszone jakimiś tam drobnymi elementami technicznymi. No nie ukrywam, że tutaj dzieciaki z takich drużyn jak na przykład Warszawski Klub Kolarski czy, czy Kamyk Radzymin, no szczerze powiedziawszy, jak się patrzymy na ich technikę, to no, są tak wyszkolone, że mogły naprawdę, mogłyby naprawdę być wzorem dla większości dorosłych kolarzy, bo, bo tak śmigają, że czasami jak my nawet wyłączamy jakieś trudne fragmenty dla dzieci, no to dzieci później przychodzą do nas rozżalone, dlaczego nie było tego dropa na przykład, bo my <laughs> wiemy o tym, żebyśmy pojechały. Ja mówię, no ze względów bezpieczeństwa, ale później mam wyrzuty, przecież one by doskonale by sobie dały, dały radę, nie?
To powiedz, na co jeszcze zapraszacie w tym roku?
E, w tym roku zostało nam jeszcze trochę imprez fajnych, e, bardzo ciekawych. Zostały nam jeszcze, zostało nam jeszcze sześć maratonów, bo już trzy za nami, łącznie z, z, z tym prologiem, czy, czy, czy z tą jazdą indywidualną na czas, która była właśnie pierwszym maratonem. Otwock, mamy trasę nową na Wawrze, właśnie opracowaną przez Pawła Kołodziejka. Mamy Mińsk Mazowiecki, mamy Łódź. Finał, przepiękne miejsce w Celestynowie, ale przed Celestynowem mamy Zabieżki. To jest trasa, którą rozpoczęliśmy eksplorować w zeszłym roku dzięki pomocy, dzięki pomocy Sylwka, który nam naprawdę bardzo, Sylwka Rumsickiego, który nam bardzo pomógł w opracowaniu tej trasy. Nam swoje jeszcze dokręciłem delikatnie. I wbrew pozorom trasa była tak na pierwszy rzut oka dosyć łatwa. Okazała się naprawdę jedną z fajniejszych, jedną z fajniejszych w cyklu. Zostały jeszcze nam dwie imprezy cross country połączone z, z tymi biegami przełajowymi. To jest też Mińsk Mazowiecki. Wracamy po, po, po roku nieobecności do Mińska, do lasu, gdzie mamy pomnik najstarszej sosny w Polsce. Cudowne miejsce, zapraszamy serdecznie. I tam też biegaczy zapraszamy, także to tutaj myślę, że biegacze naprawdę, naprawdę będą, będą mega zadowoleni z tego miejsca. No i wracamy, miejmy nadzieję, że uda nam się to zorganizować w tym roku. Wracamy na Meran, czyli nasz matecznik, tam gdzie się wszystko zaczęło. Kolejna edycja ustawki, <laughs> ustawki wyścigu o Złote Kalesony, bo na Meranie te Złote Kalesony zawsze są i jeżeli tam będziemy organizować te zawody, zawsze będą jako dodatkowa nagroda. Ale dlaczego jest to w tym roku ze znakiem zapytania? Bo mm, niestety Meran w tym roku przeszedł dosyć istotną e, rewolucję, jeżeli chodzi o lasy, lasy państwowe, ponieważ e, no, mm, było tam dosyć istotne czyszczenie lasów. E, nie chcę powiedzieć, że wyrżnięcie, bo to też nie o to chodzi. No, to są zabiegi jakieś tam pielęgnacyjne. Wygląda to w tej chwili rzeczywiście, jakby tam prze, przeszła, przeszła jakaś, jakaś, jakaś burza, ale no miejmy nadzieję, że, że ten teren zostanie uporządkowany. No ale też na tej głównej polanie na, na, na Meranie, na której zawsze jest miasteczko zawodów, w tej chwili jest niestety wykopany rów melioracyjny, ponieważ tereny tam są bardzo nawodnione i no, ta, ten zabieg też musiał być zrobiony ze względu na mieszkańców, którzy tam byli mocno zalewani przez wody gruntowe. Może do września jeszcze wszystko się unormuje, także na razie jest znak zapytania, malutki, ale jest, ale trzymajcie kciuki, żeby to się udało, bo to jest taka miejscówka, która jest niezwykle klimatyczna ze swoją tradycją i,
No i te złote kalesony, no.
i te złote kalesony.
Te złote kalesony.
Tak sobie myślę, że dla biegaczy powinniśmy coś zrobić, może jakiś złoty trampek na przykład. To by było coś. To będzie taka miejscówka, że, to, że to, ten złoty trampek może by się przydał.
I z tego co wiem, to tak jak w przypadku Zabieżek na, na, na przykład są miejscowości, które jakby same was zapraszają, żeby tam coś zrobić.
Tak, właśnie Zabieżki. Właśnie Zabieżki To jest, to jest też historia bardzo ciekawa, ponieważ do Zabieżek tak na dobrą sprawę zaprosili nas niesamowici strażacy z O S P z Zabieżek, z którymi współpracowaliśmy wcześniej przy obstawianiu i zabezpieczaniu tras. I oni sami powiedzieli, że u nich są takie fajne tereny, dlaczego u nich czegoś nie zrobimy. No i w zeszłym roku e, znaleźliśmy się nagle w miejscu, gdzie jest, można powiedzieć, na końcu świata trochę, z naszego takiego mm, wielkomiejskiego punktu widzenia, bo jest przepiękny kościółek, jest remiza i asfalt się kończy i nagle jest koniec, koniec, można powiedzieć, cywilizacji. Ale się okazało, że strażacy nas zaprosili do swojego O S P, tam mieliśmy miasteczko zawodów, przepiękna trasa z niesamowitym klimatycznym zakończeniem i długą, długą, prostą finiszową, gdzie tam widać zawodników na, nie wiem, czterysta pięćset metrów, także zapraszamy serdecznie do Zabieżek, bo to będzie fajna impreza naprawdę.
Zabieżki piękne. Powiedz jeszcze o jednej rzeczy. Macie koszulki liderów.
Tak, mamy koszulki liderów.
To jest też no, nowość.
W tym roku jest to nowość, aczkolwiek widzimy, widzimy, że chyba jednak te koszulki są na tyle cenne, że zawodnicy, którzy je wygrali i powinni w nich startować, jednak dbają o nie i gdzieś tam chyba je trzymają w szafach, bo nie no, oczywiście żartuję, bo ostatnio na przykład jeden z liderów, czyli Przemek Bronikowski, jednak wolał włożyć swój teamowy strój, bo, bo być może mu tej koszulki było szkoda założyć, bo nie wiadomo, jakie były, jakie będą warunki atmosferyczne. Ale tak już poważnie mówiąc, firma Elvelo, z którą rozpoczęliśmy współpracę, w tym roku funduje koszulki liderów dla klasyfikacji Open kobiet i mężczyzn w tych dystansach Challenge i Adventure. Także już niektórzy liderzy mieli okazję w tych koszulkach pojechać. Niebieskie koszulki w naszych barwach, niepowtarzalne bardzo.
A więc zapraszamy, zapraszamy do walki o koszulkę liderów, ale przede wszystkim zapraszamy do dobrej zabawy, bo to o to, o to tak naprawdę chodzi. Tak jak mówiłeś, ta atmosfera, no to, to jest coś, o co, o co trzeba walczyć.
Przede wszystkim. Przede wszystkim, Adam, i powiem Ci, że najbardziej y, chyba nas ostatnio y, wszystkich zachęciła do, do, do rozmowy właśnie na temat maratonów. Dlaczego taka, taka dyskusja, która się gdzieś tam w, w necie rozegrała. Dlaczego startujemy w maratonach? Czy, czy, czy startujemy dla nagród, czy startujemy dla tych plastikowych, akurat w naszym przypadku, nie wiem, drewnianych medali, czy dla, czy dla e, zdjęć, czy na przykład dla pięknych widoków. I ktoś napisał taką fajną rzecz, jeden z zawodników, że jeżeli przejechałeś maraton i pamiętasz z tego maratonu tylko swoje przednie koło, to robisz to źle. <laughs> Także przede wszystkim chodzi o to, żeby się dobrze bawić, żeby się spotkać ze znajomymi, czego nam bardzo brakowało przez taki długi czas, prawda? No i żeby, żeby sprawdzić swoje możliwości na tle, na tle innych, ale przede wszystkim, tak jak powiedziałeś, dobra zabawa przede wszystkim i czerpanie z tego przyjemności.
Czyli M Liga dwa tysiące dwadzieścia jeden wystartowała, jedzie dalej, jedzie aż do Celestynowa. TurDeTur jest partnerem medialnym w tym roku M-Ligi, także zapraszamy serdecznie, do zobaczenia na trasach.
Tak jest. O. Do zobaczenia i trzymajcie kciuki, żeby nie było czwartej fali. Hej.